Co do Afganistanu, jestem w stałym kontakcie z panem ministrem obrony narodowej, z panem ministrem spraw zagranicznych. Sytuacja, jak wszyscy wiedzą, uległa tam bardzo dynamicznej zmianie i wszystkie kraje wycofują teraz swoich przedstawicieli, swoje ambasady, swoich pracowników, a także współpracowników afgańskich, którzy przez rok, dwa, dziesięć lat czasami pomagali jako tłumacze, pomagali jako przewodnicy w poruszaniu się po tym trudnym kraju, jakim jest Afganistan. I oczywiście Polacy dbają o tych, którzy, my Polska dbamy o tych, którzy nam także wówczas pomagali, którzy pracowali dla nas i samoloty, środki transportu wysłane do Afganistanu we współpracy z Amerykanami. Nasza misja przygotowywana również przez Ministerstwo Obrony Narodowej będzie wystarczająco wyposażona w sprzęt, aby sprowadzić do kraju wszystkich tych, którzy powinni zostać sprowadzeni, zarówno Polaków wraz z rodzinami, jak również tych ludzi z Afganistanu, którzy współpracowali razem z nami. Choć chcę tutaj jeden detal przywołać, przypomnieć o tym, że ta prowincja, którą, ta prowincja Afganistanu, którą Polacy patrolowali, przy której najwięcej pracowali przy utrzymaniu pokoju w Afganistanie, ona została już wcześniej opanowana przez ofensywę talibów, a więc ci, którzy tam z nami współpracowali, często rozpierzchli się i e, jesteśmy gotowi oczywiście ich zarówno przyjmować, poszukiwać e, i pomóc im tak, tak, tak szybko, jak to będzie możliwe, jak, jak odnajdą się w naszych murach naszej ambasady ewakuowane, w, no, w murach ambasadę to zlikwidował pan, pan minister Radosław Sikorski. Natomiast w, jak, tak szybko, jak znajdą się w obrębie naszej misji, naszej placówki i oczywiście sprowadzimy wszystkich, którzy będą tego chcieli i współpracowali z nami tutaj do Polski. Udzielimy im wiz humanitarnych.